Cześć, Ania z Pasieki Dziki Ogród. Nie mogłam się doczekać pierwszego oblotu pszczół w dwóch ulach i zajrzałam do nich. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci luty, dwanaście stopni na zewnątrz i niestety, ale pszczół nie ma. Dosłownie jest garstka. Nie wiem, pięćdziesiąt pszczół może znalazłam przy wylotku albo przyczepionych martwych do plastrów i nie wiem, co mam robić. Pszczoły były w dobrej kondycji na jesieni, dobrze nakarmione, dostały tyle syropu cukrowego, ile chciały. Przestały brać, to e, przestałam im podawać. Tak wyglądają ramki, są spleśniałe. Jeżeli ktoś mógłby mi podpowiedzieć konstruktywnie, co się stało, to byłoby super. Tu są nawet spleśniałe pszczoły. Tak to wygląda. Wylotki były otwarte, nic tutaj nie zamykałam, a plastry od góry były przykryte folią i przyciśnięte materiałem. Zrobiłam dokładnie tak samo jak poprzedni właściciel uli. Nie wiem, wydaje mi się, czy to nie są ich odchody, czy to nie była jakaś galopująca nosema. A tak wygląda ul w środku. Trochę pszczół, ale to naprawdę niewiele w skali do tego, co było na, na jesieni w środku. Tu sobie zrobiły taki plaster, powinnam zabezpieczyć, nie zabezpieczyłam, ale myślę, że to nie miało znaczenia. No, nie wiem. Proszę o porady w komentarzach, jakieś sugestie, co to mogło być i co powinnam z tym zrobić. Dzięki. Na razie, cześć.